Cześć, ja jestem Marlena i w dzisiejszym odcinku recenzja suszarko-lokówki urządzenia wielofunkcyjnego. Od bardzo dawna chciałam móc sobie zrobić taki efekt, jak mamy po wyjściu od fryzjera, gdzie on nam suszy i wyciąga włosy na szczotce. Są one wtedy lśniące, gładkie, uniesione u nasady, a na końcach podkręcone, no idealne. Ale zawsze, gdy próbowałam sama tego dokonać w domu, gdzie w jednej ręce miałam suszarkę, a w drugiej szczotkę, to przy pierwszym paśmie włosów traciłam cierpliwość, bo mi z tej szczotki uciekały, plątały się, więc zupełnie nie miałam do tego serca. Być może przy krótszych włosach byłoby łatwiej, ale szczerze mówiąc wątpię. Więc wreszcie przyszedł czas na zakup i sprawdzenie, czy urządzenie do stylizacji włosów jest łatwiejsze w obsłudze i czy uzyskam zadowalający efekt na włosach. Wybór padł na suszarko-lokówkę od BABYLISS Air Style 1000. Po krótkim zapoznaniu się i wysortowaniu odpowiednio tego typu produktów, ona wypadła bardzo dobrze w stosunku ceny, mocy i ilości końcówek. Zanim jeszcze przejdziemy do danych technicznych i testów, to byłam w dużym szoku przepaści cenowej na rynku tych produktów. Po wysortowaniu sobie ceny malejąco, otrzymałam markę, której urządzenia kosztują tak 2,5-3 tysiące złotych, później długo nic i następnie marki, których produkty są tak za 500, 300, 200 złotych. Było to dla mnie zaskoczenie, dlaczego pomiędzy tymi cenami jest taka przepaść, ale może to temat na inny odcinek, gdzie porównałabym te najdroższe produkty do tych najtańszych. Jeśli jesteście ciekawi innych recenzji i testów, na przykład sprzętu AGD i RTV, to zachęcam do subskrypcji. Może akurat będą urządzenia z tematyki, której akurat potrzebujecie lub jesteście ciekawi działania.
Zawartość opakowania suszarko-lokówki, za którą zapłaciłam 249 zł, prezentuje się następująco. Koncentrator do suszenia włosów, szczotka wygładzająca, szczotka termiczna dodająca objętości 50 mm, stożkowa nasadka lokująca, rękawica termiczna, instrukcja i gwarancja. Dane techniczne. Moc 1000 W, dwa ustawienia temperatury plus zimny nawiew. Przewód obrotowy o długości 2,5 metra. Jonizacja. Zastosowana technologia Ionic, która zapobiega elektryzowaniu się włosów i pozostawia je lśniące i gładkie. Kolor brązowo-metaliczny, 3 lata gwarancji. Specyfikacja i dane techniczne za nami. Teraz przejdziemy przez krótkie testy, jakie efekty na włosach da mi to urządzenie.
Zmiana nakładki jest bardzo prosta. Aby zdjąć nakładkę, wystarczy nacisnąć oba przyciski, które są po bokach i następnie zdjąć nakładkę z rączki. Aby umieścić nakładkę na rączce, należy oba wgłębienia ustawić w jednej linii z przyciskami na rączce i docisnąć do usłyszenia kliknięcia. Jak używać urządzenia? Mamy jeden przycisk do regulacji mocy i temperatury. Poziom 0 oznacza, że urządzenie jest wyłączone i nie pracuje. Aby włączyć urządzenie, należy przełącznik przesunąć w górę i wybrać odpowiednią moc i temperaturę. Śnieżynka to zimny nawiew, a jedynka i dwójka to regulacja ciepła. Pierwszą nakładkę, którą wybieram, to gładka szczotka, której zadaniem jest wygładzenie włosów. Producent w instrukcji podał, żeby przed użyciem nakładek włosy były w 80% suche i dokładnie rozczesane. Czyli możemy poczekać, aż włosy po umyciu przeschną, albo użyć nakładki z dyszą suszącą. Jeśli chodzi o końcówkę do suszenia, to dość szybko radzi sobie z usuwaniem nadmiaru wody. Wracając do nakładki, której zadaniem jest wygładzenie włosów, to w instrukcji jest opisane, żeby włosy zostały dokładnie rozczesane i następnie główkę szczotki należy umieścić pod pasmem włosów blisko nasady i przesunąć szczotkę w kierunku końcówek włosów. Przyznam się, że nie zawsze dopilnuję, by włosy były odpowiednio dosuszone przed użyciem. Często są jeszcze mokre, ale urządzenie i tak sobie świetnie z nimi radzi, ale pewnie dla kondycji włosa nie jest to najlepsze, dlatego warto stosować się do zaleceń producenta. Ale jeśli chodzi o efekt, to włosy są wygładzone, miękkie, lśniące. Na ten moment pożegnałam się z prostownicą, ta nakładka jest dla mnie wystarczająca. Teraz szczotka zwiększająca objętość. Główkę szczotki należy umieścić pod pasmem włosów w pobliżu nasady, co powinno spowodować podniesienie włosów u nasady i zwiększenie ich objętości i następnie przesunąć powoli szczotkę w kierunku końcówek. Ja wciąż uczę się, jak najlepiej wykorzystać tę końcówkę, ale jak na moje małe umiejętności widzę, że włosy są lekko uniesione u nasady, są wygładzone i lśniące, wyglądają też na miękkie i przyjemne w dotyku, więc ja jestem zadowolona. Samo urządzenie jest na tyle lekkie, że podczas pracy nie odczuwam dyskomfortu czy zmęczenia, więc mogę dłużej na nim pracować. Problem, który widzę przy tej końcówce, to jest mocne nagrzewanie jej i naprawdę trzeba uważać, by nie oparzyć głowę, ucha oraz dłoni, która pomaga naciągnąć pasmo. W tym przypadku dobrze wspomóc się rękawicą, którą dostajemy w zestawie. Stożkowa nasadka lokująca. Jak dla mnie najmniej potrzebna, ale podczas testów włosy miały ładny, delikatny skręt. Niestety trzeba bardzo uważać, by się nie oparzyć.
Po krótkiej prezentacji efektów, jakie udaje mi się osiągnąć suszarką lokówką, teraz podsumowanie i zacznę od minusów i tego, czego brakuje. Wykonanie urządzenia i końcówek. Tutaj mam mieszane uczucia. Jak końcówka z dyszą suszącą i gładką szczotką jest wykonana z fajnego, solidnego materiału, który też mniej się nagrzewa i jest mniejsza szansa na oparzenie, to już gorzej prezentują się końcówki do zwiększania objętości i podkręcania włosów. Zdecydowanie bardziej się nagrzewają i wydają się dużo delikatniejsze. Co prawda po miesiącu nic się z nimi nie stało, ale na ten moment nie jestem w stanie stwierdzić, czy po latach dalej będą w takim samym stanie. Samo urządzenie w górnej części również dość mocno się nagrzewa, dlatego bezpieczniej przed schowaniem odłożyć je i odczekać, zanim je schowamy do szafki. Brakuje mi w zestawie pokrowca, woreczka do przechowywania. Rozumiem, że nie jest to produkt premium, ale taki woreczek na końcówki z materiału, z którego jest rękawiczka termiczna, uzupełniłby nam ten produkt. Teraz plusy, których jest zdecydowanie więcej. Zacznę od ceny 249 zł za urządzenie, które nam suszy włosy, prostuje, wygładza. Można je podkręcić, to naprawdę niska cena. Ja w tym momencie kupiłabym je za opcję suszenia i końcówkę do wygładzania włosów, a dodatkowo mam jeszcze dwie inne w tej cenie. Efekt, który dają końcówki, spełnia moje oczekiwania. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak wyglądają moje włosy po użyciu ich. Urządzenie jest naprawdę proste w obsłudze i przyjemne w pracy z nim. Wizualnie wygląda bardzo dobrze i co najważniejsze, jest lekkie, więc naprawdę można trochę z nim popracować bez zmęczenia rąk. Ta suszarko-lokówka jest łatwo dostępna i ma 3 lata gwarancji. Na pewno nie żałuję inwestycji w suszarko-lokówkę od Babyliss. Za naprawdę niską cenę dostajemy fajne urządzenie do stylizacji włosów. W tym odcinku to wszystko. Jeśli ta recenzja była pomocna i podobał Wam się ten odcinek, to będzie mi bardzo miło za łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, cześć!